Ja szukam broni, bo...
Ty kurwa powinieneś wiedzieć, powiedziałem, ktoś idzie.
Jaku.
Powinieneś od razu mieć domysł, że chodzi o kurwa...
What?
Bo niby jak mam usłyszeć, że ktoś z frontu idzie? Skoro tylko słyszę, jak ktoś obok jaskini jest.
Dźgnąłem go. Brawo. Uciekł.
Zabiłeś go?
A.
Nie zabiliśmy tego szczupaka.
Ej, co wy jesteście razem teraz?
Tak.
A.
Granat! <laughs>
Albo, albo chuj, albo chuj, yy,
Dobij mnie. Dobij
Co?
mnie. F, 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 F.
<laughs>
Lego tak się na mną zastanawia. Dobij mnie, dobij mnie, co? O, siema.
Siema.
Dostał mocno.
Bra. <laughs> Asysta dziena, mordo.
Obok. Gdzie wy jesteście? Jesteś Lego?
Motel dealer.
To poczekajcie na mnie, ja pobiegnę do was. I'm fat fuck boy.
Chłopacy za S K S M.
Dobra.